Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale opening albumu oraz kilku saszetek z nowej kolekcji kart Lego Star Wars. Seria jest to już druga. Na razie nie pojawiła się w Polsce. Aktualnie jestem w Niemczech i zaraz opowiem Wam całą historię. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Jak już mówiłem, aktualnie jestem na wakacjach w Niemczech. No i przechodząc przez jedno z miasteczek, ujrzałem kiosk, weszłem do środka i zobaczyłem ten właśnie album z nowej kolekcji kart Lego Star Wars. Pierwszy raz zobaczyłem je w ogóle na oczy, bo nie wiedziałem, że wyjdzie druga seria kart. No, zachwyciłem się naprawdę i bardzo fajnie, że wyszła. Na razie nie ma jej w Polsce, no o ile wiem, na razie nie ma jej w Polsce i nie wiadomo, czy w ogóle się pojawi, więc mam nadzieję, że się pojawi, bo nie chcę mieć tylko 20 iluś kart w albumie, ponieważ w samym albumie są dwie paczki kart, jedna jakaś maxi karta, jedna limitowana karta, a do tego zakupiłem sobie jeszcze osobno dwie saszetki. Tak więc dzisiaj obejrzymy sobie sam album i pootwieramy saszetki. Zapraszam. Ok, na początek otworzymy sobie sam albumik i zobaczymy, co będzie w środeczku. A, co za hałasy, dobra. Dopakowaliśmy się chyba do środka. I faktycznie wszystko wyjąłem z folijki, tak więc mamy okładkę, pewnie tylną. Mamy spis wszystkich kart i widzę, że jest gruby, więc będzie ich dużo. Ło, ale fajne karty. Mamy również dwie saszetki. O, jedna nawet z lukiem. Przód samego albumu, z tego co widzę. O, fajna nawet okładka. I sam album, tak więc ja wszystko złożę. Przejdziemy sobie do opisu samych kart oraz do openingowania wszystkich saszeteczek. Tak więc ja się tym zajmuję i za chwilę do Was wracam. Tak prezentuje się sam album i muszę przyznać, że wygląda naprawdę nieźle. Z przodu mamy maskę Dartha Vadera, kilka pojazdów znanych z sagi Gwiezdnych Wojen. Mamy również kilka dobrych bohaterów, kilku nawet złych. No jest tutaj napis niemiecki, ale to mi w niczym absolutnie nie przeszkadza. Z tyłu mamy jeszcze reklamę starych zestawów z Hana Solo, czyli tam ten właśnie Soku Millennium i inne takie sprawunki. Tak więc teraz zobaczymy, ile jest wszystkich kart w kolekcji. No jak widzicie, trochę jest tych kart i mi się wydaje, że najrzadsze są tutaj właśnie te cztery karty, czyli Luke w młodości, Luke w starości, Anakin, Han Solo oraz sam Również Imperator. Mamy komik karty. Naprawdę fajnie się prezentują. Są to komiksy. Mamy oczywiście puzzle, limitowane karty, jakieś pojazdy, wszystkie gwiazdy. No i oczywiście wszystkich bohaterów tutaj mamy. Na razie nie będę się przyglądał tym kartom bardziej, ponieważ chciałabym mieć niespodziankę przy otwieraniu saszetek. No dobra, przez czas na same karty. Mamy tutaj 4 saszetki oraz dwie limitowane karty. Pierwsza to Darth Vader. Jest to naprawdę bardzo duża karta. Bardzo mi się podoba karta XXL. Mamy 90, 34, 101 i 103. Takie są wyniki. Z tyłu mamy również to samo, co mieliśmy w przypadku starych kart z pierwszej serii Star Wars. Naprawdę ciekawie prezentuje się ta karta. Bardzo ładna. A druga to Szturmowiec. I ciekawi mnie to, że z tyłu tych kart mamy również imiona naszych bohaterów tutaj wypisane i jest to naprawdę ciekawe. Szturmowiec na dole ma 36, 87, 95 oraz 100. Bardzo fajna również karta, bardzo mi się podoba. No i teraz przejdźmy sobie do openingu wszystkich saszetek. Mamy dwie saszetki ze szturmowcami, jedną z Luke'em Skywalkerem i jedną z R2-D2 i C-3PO. Tak więc może najpierw otwórzmy sobie tą ze szturmowcem. Mamy informację, że w każdej saszetce jest 5 kart. Łącznie mamy 202 karty, czyli nieźle. Dobra. Dobieramy się, słuchajcie. Pierwsza karta to Millennium Falcon. Tak się on mniej więcej prezentuje. Bardzo fajna karta, jest to karta w poziomie. Dalej. Szturmowcy. No fajnie, animowana karta, jak widzimy. O, droid operacyjny. Na dole 95, po boku 52, 36 oraz 38. Dalej mamy takiego oto wojownika, jak widzę chyba złego. Na dole ma 85, 53, 42 oraz 40. Również ciekawa karta. A kartą limitowaną jest tutaj Chewbacca. Fajnie się tutaj odbija, nie wiem, czy widzicie to w kamerce. Na dole ma 42, 80, 82 oraz 85. Fajne karty mi się na razie trafiły. Teraz przejdziemy sobie do drugiej saszetki i może będzie to tym razem saszetka z C-3PO i R2-D2. Tą z Luke'em otworzymy sobie na samym końcu. Ok. O, dwa stateczki tak się mniej więcej prezentują. Są to chyba statki z filmu właśnie Han Solo.
O, oho, tu jest ten komiks. Jak to fajnie wygląda, zobaczcie. Naprawdę nieźle. Fajna karta również. Dalej. Han Solo. 67, 69, 45 oraz 60. No dobra. Odłożę sobie tą kartę. No dobra, już ją widzę. C-3PO 50, 74, 73 i 68. No, wow. Mamy naszego Snoke'a 41, 69, 88 oraz 82. Siedzi sobie Snoke na tronie. Tak więc na razie nie mamy żadnej powtórki, jesteśmy przy drugiej paczuszce, więc idzie nawet nieźle. Trzecia paczka, moi drodzy, znowu ze szturmowcem. Od razu przełożę sobie tą limitowaną kartę, bo widziałem ją już tutaj, dobra. Okej. To wezmę pierwsze może to. O! <laughs> On tutaj odbija tą leję, jak to fajnie wygląda. A tu i tu i C-3PO w akcji 47, 76, 69 oraz 80. Naprawdę super to im wyszło, że tutaj jest to odbicie Lei. Naprawdę nieźle. Dalej. Znowu ten komiks. Jak to fajnie wygląda. Jakby było wyjęte z tych gazetek z Lego Star Wars. Dalej. Śnieżny pojazd Luka. O, <laughs> te fajne zwierzątka, nie pamiętam, jak one się nazywały. Chyba Hound czy coś takiego. Jak były w filmie Han Solo. No ale naprawdę fajnie wyglądają. 96, 52, 33 oraz 40. No i uwaga. Generał Grievous również fajnie się odbija, fajnie to wygląda. 40, 82, 91 i 84. Naprawdę nieźle. No i cóż, została nam ostatnia saszetka. Tak więc spróbujmy otworzyć ją znowu tak samo, żebym nie widział tej ostatniej limitowanej karty. To jest ta? Nie. O kurczę. O kurczę. Dobra, mamy kartę puzzle z Jabbą. Pewnie widzieliście, to coś tam jest na końcu. Mamy również naszego... Jak on się nazywa? Teraz nie mogę skupić. Dobra, zaraz wam się tutaj wyświetli gdzieś. Dalej mamy jakiegoś Pao. Pierwszy o nim słyszę. 92, 52, 36 oraz 40. Również mamy Iden Versio. 96, 52, 34, 39. No i oczywiście mamy najlepszy Najlepszą kartę, którą wylosowałem z wszystkich. A jest to, moi drodzy, jedna z czterech najrzadszych kart z kolekcji. A jest to Imperator, właśnie w przemianie jako stary Imperator i nowy Imperator. I naprawdę wygląda to nieźle. Z boku mamy nadruk 20 lat Lego Star Wars. No, nie spodziewałem się, że w pierwszym openingu tych kart zdobędę jedną z czterech najrzadszych kart z kolekcji. I nie wiem, jak ja to zrobiłem. Nie prześwietlałem tych saszetek od środka i nie widziałem, że tutaj akurat jest ta. Bo chciałam akurat otworzyć tą z Luke'em na koniec i tak wypadło nieźle. 100 na dole, 100... No w sumie wszystko jest 100, więc jak widzicie, mega mocna karta. No nie wiem, co powiedzieć, bo naprawdę się wzruszyłem. No i to są moje dzisiejsze łowy, jeżeli widzicie, to fajnie. Mamy również te dwie limitowane karty. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda w albumie. No dobrze, tak więc w okładce mamy opis jeszcze wszystkich kart, czego Wam nie pokazałem. Mamy kartę Hana Solo, Chewbacki, C-3PO. Możecie sobie teraz przejrzeć wszystkie moje karty, jakbyście chcieli je zobaczyć. Przystopować filmik. Tak więc, jak widzicie właśnie, albumik prezentuje się w ten sposób. Mamy również tą kartę XXL. A ja dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film się spodoba, dajcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również o subskrybowaniu mojego kanału oraz dodaniu dzwoneczka, który obok niego jest. Jeżeli chcecie więcej openingów tych kart, to może znajdę je gdzieś jeszcze na rynku. Piszcie w komentarzach. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!